Nie chcemy dostrzegać problemów, z którymi i tak nie moglibyśmy się uporać. Dopuszczenie takiego problemu do świadomości mogłoby przyprawić nas o trudne do zniesienia cierpienie lub stres niebezpieczny dla naszego zdrowia psychicznego. W akcie samoobrony ignorujemy więc lub negujemy niektóre aspekty rzeczywistości, ale taka negacja wymaga wcześniejszego rozpoznania sytuacji. Nie można przecież zaprzeczyć czemuś, o czym się nie wie. Negacja jest procesem wtórnym. Najpierw musimy dostrzec przykrą sytuację. Następnie, kiedy sobie uświadomimy, że nie możemy jej zmienić ani zlikwidować, zaprzeczamy jej istnieniu. Zamykamy na nią oczy. Początkowo zatem zaprzeczenie jest świadome. Decydujemy się ignorować rzeczywistą sytuację, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że jest dla nas bolesna i że pragniemy jej uniknąć. Z czasem jednak zaprzeczanie staje się nieświadome, co znaczy, że sytuacja nie przysparza nam już cierpienia i nie dostrzegamy jej okropności. Tworzymy sobie w zamian obraz sytuacji przyjemnej lub zadowalającej, który pozwala nam funkcjonować tak, jakby wszystko było w porządku. W tym momencie zaprzeczenie utrwala się w strukturze ciała w postaci trwałych napięć mięśniowych, a nie ogólnej sztywności. Napięcie jest zlokalizowane u podstawy czaszki, w mięśniach, które wiążą głowę z szyją. Ten obszar leży blisko ośrodków wzrokowych mózgu i ma pewien wpływ na percepcję wizualną. Często udawało mi się pomóc pacjentowi w unaocznieniu sobie gniewnego lub wściekłego spojrzenia rodzica, kiedy ściskałem te mięśnie palcami. Napięcie zdaje się blokować przepływ pobudzenia z ciała do głowy, co oznacza odcięcie uczuć ciała.